Cześć! Ten film pokazuje fragmenty, które mnie zaciekawiły. Na początku dodaję swój głos, żeby wprowadzić Was w temat.
Cześć, dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy coś, za co z pewnością większość osób znajdująca się tutaj po prostu mnie znienawidzi, e, bo wszyscy tutaj są w mniejszym lub większym stopniu uzależnieni od telefonu, ale dzisiaj e, postaram się wykraść te telefony i zabrać im te telefony na dosłownie cały dzień, w sensie e, korzystając z pierwszej lepszej okazji zabiorę im telefon, schowam e, oczywiście wyłączony telefon w miejscu dla nich niedostępnym, a w zasadzie no wątpię, czy zorientują się, gdzie ten telefon jest, ja na pewno im tej informacji nie udzielę. E, zapewne będę go szukać, zapewne dojdzie tutaj do awantur, zapewne dojdzie tutaj do burd, bo wszyscy e, są uzależnieni. Jestem ciekawy, jak zaczną zachowywać się bez czegoś, na czym spędzają tak naprawdę większość swojego życia. Zobaczymy, kto jest tak naprawdę najmniej uzależniony. Ja ostatnio bardzo mało telefonu używam, ale oni jednak tego telefonu używają bardzo dużo. Dobrze, jeżeli jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jak widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole e, i dołącz do naszego kanału, bo jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce. Mm, a mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku nie dostanę w mordę, bo nie wiem, jak Wiola zareaguje, nie wiem, jak zareaguje Adam, który jest zazwyczaj spokojny. Nie wiem w ogóle, jak wszyscy tutaj zareagują, gdy okaże się, że nie mają telefonu. Mam nadzieję, że się nie domyślą, że to ja im zabrałem. Zapraszam. Dobra, z Maciusiem było łatwo, no i teraz reszta. Wydaje mi się, że już tak łatwo nie będzie, bo Maciek cały czas śpi. No ale poradzimy sobie. O Boże. Zaraz będziemy film nagrywać.
Jaki?
No aż się wiedział. Myślisz jakiś pomysł?
Jaki?
Jakiś pomysł myślisz? Może właśnie, miałem ci pokazać filmik, który znalazłem.
Stary, czemu znowu tylko ja wymyślam pomysły?
Co?
Czemu się dredziarz niech stary nie wymyśli pomysłów, tylko i zawsze Barber pomysł, stary.
No. No albo ja wymyślam, albo ty, albo... Nie wiem, no zazwyczaj ja wymyślam, czasami ty, no możesz od czasu do czasu chyba wymyślić. No w każdym razie patrz, jaki filmik znalazłem w necie, zobacz. Stary, za każdym razem się... Za każdym razem leje, nie? Jak widzę ten filmik. Został trenerem się kopie. Ale ja nie widziałem twojego telefonu. Ale nie stój tak nade mną, jakbyś mnie oskarżał o coś, bo tak dziwnie to wygląda.
Stary, ale słuchaj. Ale się nie oskarżam, po prostu tylko ty i ja byliśmy.
Ale po co mi twój telefon? I tak jest zabezpieczony kodem. Na cholerę mi twój telefon. Zastanów się logicznie.
A nie wiem, stary, co ja, ja robisz?
Nie, nie robię sobie z ciebie jaj.
No,
Położyłeś go pewnie gdzieś i teraz się do mnie sapiesz.
no ja zawsze wiem, no, ja bym wszystko mógł zgubić, wszystko, ale nie telefon. Po co bym ten coś zgubił, no? A może ty w kieszeni masz, bo i sobie ze mnie jaja robisz.
No nie wiem, no sprawdź sobie, no. No i co? Dlaczego mi pod koszulkę sprawdzasz? No przecież po...
Ja zawsze tu masz brzuch.
Aha. Poszukaj, mogę ci pomóc. E, tutaj jakiś telefon leży, nie?
Hmm, to mój, zostaw go, ładuje się.
A, dobra. Dobra, no myślałem, że ten, że, że Barbera. To gdzie twój leży?
Nie, to kurwa, to gdzie telefon? Co, nie mam jakiejś pralki, telefon gdzieś stary schowali się.
No dobra, weź otwórz te drzwi po prostu.
No!
Czemu mi zabrałeś telefon?
Zabrałaś mu czy nie?
A co ja mam co robić, tylko zabierać ci telefon?
No właśnie o to chodzi, że nie masz co robić, tylko zabrałaś mi telefon.
I czego wysraj, nie mam żadnego telefonu!
No mi ostatnio zabrałaś i zbierałaś mi w telefonie.
Ty
No ale nie interesuje się, z kim piszę.
No to akurat jest prawda. To już nie pamiętasz?
Nieprawda! Ja pierdolę, siedzę ciągle w pokoju! Przeszukaj go sobie!
Tak?
Przeszukaj, kurde! Serial mi leci jak zwykle! Przeszukaj to sobie wszystko! No szukaj sobie! No wejdź do garderoby, no proszę bardzo! Już nie oskarżę jakiś...
Dobra. Mam już prawie wszystkich telefony, został tylko i wyłącznie Adam. Ja będę musiał je schować tutaj. Wydaje mi się, że tu będzie dobre miejsce. Albo za to się schowa. Zaraz zobaczymy. Oni już gadają o tym, w sensie zaraz będzie burda. Zaraz będzie burda, już to czuję po kościach. I tak będą wiedzieć, że to ja, zaraz się zorientuję, że to ja zabrałem telefon, nachodzę z kamerą. E, tylko będę, poinformuję po prostu wprost, że nie oddam im ich, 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 tych telefonów i zobaczymy, jak będą reagować.
Masz mi oddać mój telefon!
A ci powiedziałem, żebyś mi oddała mój!
Ale ja nie zabrałam twojego telefonu, czego nie rozumiesz?
No ja nie zabrałem, to nie jest mój telefon.
Poszłam do toalety się przebrać, chwila nieuwagi i co, zabrałeś mój telefon. Zabiję cię. Możesz powiedzieć mu, żeby oddał mój telefon?
Ale do czego ja tutaj jestem? Ja nie jestem od pilnowania twojego telefonu?
Ale, ale powiedz jej, żeby na mnie nie krzyczała, mówi, że jej zabrałem telefon, no jest mój telefon.
Słuchaj, byłam w pokoju, oskarżył mnie, że zabrałam mu telefon i zabrał mój.
Ale...
Przecież to jest chore. Jak ty w ogóle coś takiego...
A poza tym jest mój telefon, Wiola.
Ale mojego telefonu też nie ma.
Co ty sobie wymyślasz?
No nie ma!
Wszyscy jeszcze dredziarza pewnie telefonu nie ma, tak?
Nie wiem, kopałem się, nie było, no co mam zrobić?
Kamuś, możesz z nim porozmawiać?
Wy, wy ma, dobra, weź przestań, tylko odwal się ode mnie.
Możesz z nim porozmawiać? Słuchaj, to jest twój dom, ty jesteś chyba szefem, tak?
Nie, nie
To każ mu oddać telefon. Nie, bo nie mam telefonu.
Chodź do tego, poszukaj!
Ja już nie mam siły.
Słuchaj.
Ale to, to, to już nie jest zabawne.
Zostawiłam...
Dobra, Adam, idziesz się przejechać?
Zostawiłam go pod ładowarką.
No właśnie chciałem się dobrać. Ja już nie mam siły na te krzyki wasze.
Ty stary, weź zjedź tutaj na pobocze, ja się muszę szybko odlać.
Odlać.
Weź zjeźdź nawet tutaj, o tu, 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 tu. Trzymaj się. Tylko zjedź gdzieś na bok awaryjki sobie weź.
Dobra. Schowamy, na pewno się nie skapnie, gdzie jest telefon. Dobra, zajebiście. Co tak żberasz?
Telefonu szukam. Nie widziałeś nigdzie?
Nie. Puścić ci strzałkę?
No, możesz puścić. Nigdzie, nigdzie nie ma.
A włączony miałeś czy włączony?
Yy, no, raczej włączony. Znaczy podłączyłem pod ładowarkę. Z tego co pamiętam przynajmniej.
Nie chcę dzwonić, nie wiem.
Nie.
Po sygnale nagraj wiadomość.
Dobra.
Wezmę zobaczę z tyłu, może gdzieś spadł pod siedzeniem.
No nie ma.
Stary, cały samochód przetrzymałem, nie ma.
No ja też szukałem z tobą. No. A ty jak byłeś się odlać? Mógł ci wypaść, bo jechać tam to miejsce?
A pamiętasz, gdzie to było mniej więcej?
No, mniej więcej pamiętam, no.
No to weź podjedź tam, zobaczymy. Może mi gdzieś wypadł, no ale teraz nawet jak wypadł mi w tym śniegu.
No dobra, on się totalnie nie spodziewa tego, że... <laughs> Ja mam telefon. Znaczy, wydaje mi się, że i tak się domyślam. Chyba że zgonię, że mi też ukradziono telefon. Czyli mój telefon też będzie musiał zniknąć. Ale Adam będzie kminić, bo tylko ja wtedy z nim byłem. Kurwa, nie wiem, jak to rozwiązać.
Stój, widziałeś?
Patrz, patrz, jak się uśmiecha.
On się uśmiecha. Poczekaj, poczekaj. Powiem sytuację, która się wydarzyła przed chwilą w samochodzie. Zgubiłem telefon.
No, a to może ja powiem sytuację, która się wydarzyła przed sekundą. Zabrałeś mi telefon, oszukał, p***dolony oszukał. Tak, oszukałeś, że zgubiłeś telefon.
Ja? O...
Tak, oszukałeś i powiedziałeś, że zgubiłeś telefon i to on jest złodziejem. To on was okradł.
Ale ty jesteś bezczelny!
Nie, słuchaj, mój!
To ty kazałeś iść do kurtki po baterię?
Ty, ty, ty powiedziałeś, że zgubiłeś telefon i ukryłeś telefon gdzieś w lesie.
Zostaw mnie, oddaj mój telefon.
Ukryłeś gdzieś telefon w lesie.
Nie mam tego
Ale
Ja ukryłem telefon w lesie.
telefonu! Ale słuchajcie, poczekajcie, poczekajcie, ja mam lepszą.
Tak, ukryłeś. Ukryłeś telefon w lesie.
Ja wiem, kto mi zabrał telefon.
po co się pchasz?
To.
Ja wiem, kto mi zabrał telefon.
Że, że niby ja.
Byliśmy, byliśmy w kuchni tylko ty i ja.
A, to...
Ale Adam też schodził. Nie pamiętasz, jak Adam schodził po schodach?
Ale byłeś w pokoju moim, kiedy...
Wszystko na mnie!
Widziałeś?
Na mnie zrzućcie!
Widziałeś, jak Adam schodził po schodach?
Po co mi twój telefon, Viola?
Na mnie zrzućcie, na mnie wziąć, możecie zrzucić.
A po co mi twój telefon? Ukradłeś! Nie jesteś w ekipie, jesteś poza ekipą. Ty jesteś jedyną osobą, której nie ufam i byś mi ukradł telefon.
Dobra.
Tak, ukradłem ci telefon.
A ja nie spodziewałem się, że ty możesz być taki bezczelny.
Dobra, taki
Kto jest
No, ty jesteś bezczelny,
bezczelny.
To jest patologia, że we własnym...
stary. Jesteś bezczelny.
Kto jest złodziejem, który zabiera telefony?
Nie, to jakiś tak.
Chodź pogadamy może sobie.
Nie, nie będę z tobą, nie będę ze złodziejem gadać, stary.
Kamuś?
Dobra, ale ja nie mam sobie do zarzucenia.
No, a po co mi telefon zabrałeś?
Dlaczego, dlaczego odchodzisz, skoro też nie masz sobie nic do zarzucenia?
No bo nie mam, ale nie, po prostu nie będę z tobą rozmawiać, oddawaj mój telefon.
Kamerzysta.
Słuchaj, co to ma być za...
Okej.
Oddaj mi telefon.
Oddaj mi telefon.
Dobrze, jak oddasz mój, oddam twój.
Nie, odda nie, oddaj mi telefon, ja nie mam twojego telefonu.
A, a, a co? Nie masz, nie masz?
Nie mam twojego telefonu, podłożyłeś go, zgubiłeś go w lesie.
No dobrze. To tak zgubiłem go w lesie.
Znaczy zgubiłeś go w lesie, tak udajesz, że zgubiłeś go w lesie i robisz ze mnie debila.
Ale ja nawet nie sikałem w lesie, tylko
Dobra, ja myślę, że to Adam
Słuchaj!
biegałem gdzieś.
ukradł telefon. Kto sobie robi jaja?
Kto jest złodziejem mojego telefonu?
Kto sobie robi jaja?
Ja jestem przekonany, że mi go zabrał kamerzysta, bo był tylko on i ja.
A ja jestem przekonana, że zabrałeś ty mi telefon.
Albo to zrobiłeś ty, albo kamerzysta, albo któryś z was.
Słuchaj, co to ma być za patologia, że we własnym domu nie mogę mieć telefonu?
Ja nie wiem, szczerze.
No powiedz mi, co to ma być?
Oddajcie mi mój telefon, no! Nie róbcie już sobie żartów. Wy sobie sami siebie
I co, idziesz sobie tak po prostu?
Ale co mam?
okradacie, ale możecie nie mnie okradać?
Zrób, ty jesteś tutaj szefem, zrób z tym porządek.
Ja sobie kupię nowy telefon, ja i tak tam nic nie miałem w tym telefonie, mam w dupie.
A mi też kupisz?
Dobra, ale wy kradniecie między
Ktoś z was ukradł.
Złodzieje! Barber jesteś złym.
sobą cały czas telefony, a gdzie jest mój?
Słuchaj, Barber nie jest z nami. Pewnie on wszystkim ukradł te telefony.
A po co mi twój telefon? Sprzedam go na Allegro? Na Instagramie go wystawię, telefon Wioli.
Tak!
Chodź, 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 chodź.
Tak, nie przypadek dla telefonu.
Co?
Tak już odchodzisz sobie, gdzie idziesz?
To ty jesteś tym złodziejem, który telefony zabiera?
A co, co podchodzisz tam?
No, no tak po prostu jestem ciekaw, gdzie idziesz.
Może chcę ci podrzucić telefon?
A może, o, bez kitu, może chcesz porzucić telefon.
A przecież my, no powiedz mi, że współpracujemy.
Dobra, macie jeszcze dziesięć minut, telefon ma leżeć na
Czym współpracujemy?
Dobra, to
stole. Rozumiesz mnie? Słuchaj mnie. Macie dziesięć minut, telefon ma leżeć na stole.
No i co?
No i co się tego uśmiechasz? Przecież ja wiem, że go masz.
Co z tego, że wiesz?
No, no dobrze, no i, no i tylko ja wiem, ale...
Tylko ty wiesz. Ale co?
Chcę, żebyś mi go oddał, z nimi możesz się bawić, daj mi telefon.
Nie, nie oddam ci.
A dlaczego?
No bo taki film. Ale powiem, że ty nagrywasz taki film.
Jesteś bezczelny, bezczelny. Przy wszystkich próbujesz znowu na mnie zgonić winę?
<laughs>
Znowu?
Ale czemu znowu? Stary.
Tak? I pamiętasz ostatniej sytuacji, kiedy dostałem wodą mąką liścia i jaja?
Stary.
Nie pamiętasz?
No dobra, ale jeżeli nie zgodziłbym na ciebie, nie miałbym jak nagrać tego filmu. Więc teraz wszemi wobec muszę powiedzieć, że to ty wymyśliłeś ten film, że to ty wszystkim ukradłeś te telefony.
Aha, czyli musisz teraz na mnie zgonić znowu.
No tak. <laughs> No, no chyba, że pójdziesz szybko, ale i tak cię ogram. Może zacząć krzyczeć, że to ja ukradłem te telefony, ale ja podmienię kartę.
Wiesz, jeżeli masz te telefony przy, teraz przy sobie,
Nie mam telefonów przy sobie, stary. Nie jestem taki głupi, żeby schować telefony przy sobie.
teraz możesz stracić tą kamerę.
<laughs> Oj, chcesz mnie zaatakować?
Możesz stracić tą kamerę. Chyba że dojdziemy do jakiegoś konsensusu.
No to czekaj. Chyba będę musiał... Chyba będę musiał pliki schować w odpowiednie miejsce.
Z dupy ci ja wiem nawet.
No to sprawdźmy.
No sprawdź.
Co, wyciągniesz mi kartę z gaci?
Ja wiem, że to jest twoje marzenie, żebym tam sięgał, ale nie, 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 nie.
Chyba nie będziesz grzebać. Nie. Nie, nie. Mam dla ciebie propozycję. Nawet lepszą niż ci się może wydawać. Mogę ci oddać telefon.
Tak, słucham, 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 jaki masz.
Ale za to będziesz musiał wziąć winę na siebie.
Mm, czyli ty twoją, całą twoją winę ja muszę wziąć na siebie teraz.
Tak, albo tak jak mogę ja wziąć na siebie winę. I rzeczywiście mogę powiedzieć im, że nagrywam taki film. Bo telefony są tak schowane, że na pewno ich nie znajdziecie. Mogę wziąć na siebie winę, ale wtedy przez dwadzieścia cztery godziny nie będziesz mieć telefonu.
Okej.
Albo masz telefon i bierzesz na siebie winę. Decyduj.
dwadzieścia cztery godziny. Szczerze, wolę nie mieć telefonu, ale ty weźmiesz teraz na siebie winę. Może teraz ty przyjmiesz mąkę, wodę i liścia.
Jednak tamta propozycja mi się bardziej podoba.
Właśnie dla mnie taka troszeczkę mniej korzystna jest. Ostatnio.
Albo mogę zaproponować ci coś innego. Nie dostaniesz ani telefonu.
Tak, ja tak, to ja, ja, ja nie przyjmuję tej opcji od razu.
Wyjdę i zgonię na ciebie winę. No to chyba jesteś bez wyjścia, Adam.
Ja nie.
Chyba że chcesz mi wyciągnąć kartę z, z, z tego, z gaci.
E, mi się też cierpliwość już powoli kończy. Dojdźmy w końcu do porozumienia.
No to dojdźmy do porozumienia. To jest dobre rozwiązanie. dwadzieścia cztery godziny zamykasz się w pokoju, nie wejdą. Wyciągasz klamki, zamykasz się w pokoju, nie wejdą do niego. A ja nagram w międzyczasie na spokojnie film. Inaczej tego filmu nie nagram, Adam. Oni tam, oni są tam zdenerwowani.
Okej, ja, ja zamykam się w pokoju, mam telefon i ty mi dajesz pełną gwarancję tego, że oni nie wjadą tam z piłą motorową i mnie nie rozszarpią, tak czy nie?
Powiesz, że o, <laughs> no nie, gwarancji ci nie mogę dać.
Dobra, no dobra, okej, jak chcesz, to mnie po prostu poinformuj, zadzwoń do mnie, yy, że oni już idą w moim kierunku, to ja się nie wiem, schowam gdzieś, chociaż jeszcze.
Ale musisz przyjąć najpierw winę na siebie, musisz teraz przynajmniej wobec im powiedzieć to.
Mam im powiedzieć to, że to oni się na mnie rzucą z miejsca.
No to zamknij się najpierw w pokoju.
No to, ale ja im powiem, że po domu są gdzieś chowane telefony.
No to też tak możesz zrobić, że muszą znaleźć. Ale nie są schowane w domu. To ci mogę od razu powiedzieć, więc będą szukać na marne.
No, no trudno, ale przynajmniej, żeby nie, nie gonili mnie do samego pokoju.
Dobrze, oddam ci twój telefon i bierz winę na siebie. Mamy deal?
No, mamy. Mamy.
Twój telefon jest w aucie.
W aucie jest.
Cicho, w aucie. Eee, pod...
Pod czym?
No dobra, fajnie, że tutaj się wszyscy się zebraliście, bo...
Czas na oddawanie telefonów.
E, masz mu...
Yy,
Masz mój telefon, znalazłeś? Oddał ci barber?
To jest moment, w którym oddacie.
pewnie się dziwicie, myślicie pewnie, że to ja zabrałem wam telefony.
Tak, na pewno.
A kto odda... Y, zabrał nam telefony?
Yy, no nie wiem, może ktoś, kto ma telefon.
No. A kto ma z was telefon?
Adam, skąd masz telefon?
Może dobrze.
No, nie, znalazłem jednak w sumie już.
Zgubiłeś.
Kto, kto kazał mi nagrać film?
No on.
Nie, to on.
No ty kazałeś wziąć mu kamerę.
Znaczy...
Czyli on cię namówił, a ty się zgodziłeś na to, tak?
Nie, na odwrót.
A, że on cię namówił, a ty się na to zgodziłeś.
Inaczej. Ja wam powiem po prostu tytuł tego odcinka, żeby... Znaczy tytuł, znaczy ogólnie cały, cały...
Że... A ty mi nie musisz nic tłumaczyć, ty mi lepiej oddaj telefon.
Wy musicie po prostu znaleźć, bo w tym domu są schowane wasze telefony. Nikt z was go nie zabrał, nie musicie się kłócić, ale musicie go znaleźć po całym domu.
Aha, ojej, ale wy dobra jesteście.
Oje, ale zabawa.
I on wymyślił taką zabawę.
Ale jeszcze chciałem powiedzieć, że musicie przejrzeć tam.
Super sprawa.
O tam, ja bym sprawdził w tamtej
Aha, twoja wina.
Proszę.
szufladzie, o tam dokładnie.
Nie, ktoś zabrał telefony. W takim razie ty go zabrałeś.
Zobacz, sprawdź tam w szufladzie. Ale sprawdź w tej
Oddaj
Oddajcie ten telefon, ja
szufladzie.
mi telefon.
już
No dlatego mówię, sprawdź w
Nie
wytrzymać nie mogę bez tego
szufladzie.
sprawdzę w tej szufladzie.
telefonu, no.
Ja nie wiem.
Dobrze, nie sprawdzę, bo wiem, że go tam nie ma. Oddaj mi telefon. Oddaj mi telefon. Oddaj mi telefon.
Ile to jeszcze będzie trwać?
No to, no to podejdź do tej szuflady i mi go oddaj.
Ta cała, ten cały cyrk, ta szopka cała.
Sprawdź w szufladzie.
Dasz mi mój telefon czy nie?
Ale stary, ja nie mam twojego telefonu.
Ale ty doskonale wiesz, gdzie one są.
No to trudno, odkrywaj.
To oddaj mi go.
Nie wiem, nie wiem.
Adam!
Adam wie, gdzie są telefony.
Z nim chowałeś, prawda?
Oddaj telefon!
Wiola!
Nie chowałem z nim.
Adam! Oddaj mi telefon, no!
A Wiola mówiła, że to ja ukradłem.
Ty złodzieju!
Żartów się zachciało.
Tak się zachowuje kuzyn?
A to jest dramat, serio, to jest dramat.
Taki złodziej?
A czemu teraz to nagrywasz? No stary, weź po prostu, oddaj.
A ty to jeszcze nagrywasz?
No bo kazał mi nagrywać, bo inaczej nie odda mi telefonu.
A, no jak ci on kazał, no to musisz to robić. Niech on mi odda telefon.
Nie odda mi telefonu!
Masz zmusić go, żeby oddał mi telefon!
Biedny, zaszantażowany, tak.
Mój telefon, wiesz dlaczego? Mój telefon nie jest schowany w domu. Jeżeli wasze telefony są schowane w domu, jeżeli ja nie będę tego nagrywać, on mi nie odda telefonu przez następne sześćdziesiąt cztery godziny, więc...
Co, a kim on jest, żeby nie oddawać telefonu? Przepraszam bardzo, w tym domu.
Nie wiem.
No to wzywajmy po...
On jest Adamem.
Nie, no to stop, no to wezwijmy policję.
Wiola!
To odda telefon.
Ha!
A mówiłaś, że to ja ci zabrałem.
Policję będziesz wzywać! Siłą tu zabierzemy.
Dobra, ty to się zamknij.
Życzę sobie przeprosin za to.
Dobrze.
Przeprosin, poproszę mój telefon, na stole ma leżeć.
Ja zadzwonię po policję.
Ale to nie ja! Dlaczego do mnie się capiecie? Adam mi to kazał zrobić.
No bo to ty w tym fakcie siedzisz.
Zadzwońcie na policję, jak...
A, a to ty jesteś,
Słuchaj, mamy
Wiesz.
a to ty jesteś piesek?
sąsiadów obok, idziemy, ja pójdę do nich i zadzwonimy na policję.
Czy się słucha?
Adam!
Adam Powiolka policję już wzywa za chwilę.
Potrzebny mi jest!
Otwórz to, bo za chwilę się śledztwo dla ciebie skończy.
No i co? Jednak podjęliście próbę, tak?
Nie denerwuj mnie, bo jak go nie znajdę w przeciągu dziesięciu minut, to wychodzę stąd.
Może... Ha, najciemniej... Nie, nie.
Czyli będziecie szukać, tak?
Ja powiedziałam ci dziesięć minut i wychodzę z tego domu.
Co ty taki zdenerwowany? No co?
Jakie mam być niezdenerwowany?
Patologia, żeby w ogóle nie mieć w swoim domu telefonu, nie można było trzymać.
Coś jesteś... Nie, oddaj po prostu telefon, mam w dupie ten twój film.
Naprawdę mi już jest ciężko bez telefonu.
Mam w dupie ten twój film.
Ile jesteście bez telefonu? Dwie, dwie, trzy godzinki?
Słuchaj, i co? Telefon...
Trzy godziny, stary.
Słuchaj.
Właśnie.
Wiesz, jaki polega film? Nie, że Adam nam zabrał telefon, tylko ty nam zabrałeś telefon.
Dwie, trzy godzinki.
Na tym polega ten film, żeby zabierasz nam telefon.
Nie.
Jeszcze sk-
No i co mam ci powiedzieć? Ja?
No powiedziałeś! Dobra, lepiej na twoim miejscu ja bym się ubrała i stąd wyszła.
Zawsze, zawsze dotrzymuję słowa.
W moich oczach zanikasz już, nie?
A na twoim miejscu bym go wywaliła.
Naprawdę.
No co jeszcze się zastanawiasz?
Dobra, oddaj te telefony, kończ ten durny film.
Dobrze, oddam wam telefon, oddam wam telefony i, i kończę ten film, no.
A może on stąd wyjść?
Jesteś debilem, tak? Na tym możemy zakończyć ten odcinek.
Trzymasz go?